Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym filmie. Tym razem będziemy razem, wspólnie robić bardzo ważną rzecz w tym starym mieszkaniu. Mianowicie wymienimy drzwi, które pamiętają jeszcze czasy świetności lat 70. na nowe. Wada tamtych drzwi jest taka przede wszystkim, że nie mają one w ogóle sprawności akustycznej, czyli tak naprawdę mamy je zamknięte, a na klatce schodowej dźwięki dochodzą do nas, jakby były otwarte, czyli jest to bardzo niewskazane zarówno dla nas, żeby słyszeć sąsiadów, ale również w tym momencie dla sąsiadów, którzy koniecznie nie chcą słyszeć nas. Tak więc, żeby wilk był syty i owca cała, postanowiliśmy, że w tym momencie już jest dobry czas, żeby te drzwi wymienić. Co prawda trzeba będzie zabezpieczyć, żeby nic się z nimi złego nie stało, ale tak zrobimy. Tak więc widzicie, że zakupiliśmy drzwi. To nie jest żadna jakaś górna półka drzwi, bo to są raczej drzwi marketowe, które będziemy montować sami, żeby po prostu, wiecie, zbić koszty, a żebyście mogli zobaczyć, jak to zrobić we własnym zakresie. Natomiast trzeba przyznać, że drzwi są ciężkie i to bardzo, bo mają bardzo dobrą sprawność akustyczną. Producent podawał, że to jest około 42 decybeli, więc dużo, bo nawet nasze drzwi, które mamy w domu z weekenda, mają chyba 32 decybele.
Chyba taka
One mają też okienko, więc to okienko też dużo pomniejsza tą sprawność. Tak czy siak.
To bez okienka mają tyle. Ja sprawdzałam nie nasz model, tylko po prostu te.
Aha. No to widzicie, tak więc my daliśmy 4 koła, te kosztowały 1700 zł. Mianowicie jeszcze trzeba powiedzieć o ich zalecie to, że mają ten certyfikat RC2, czyli jeden z bardziej podstawowych certyfikatów bezpieczeństwa, czyli między innymi mają one zamontowane, myślę, że to wszystko będzie w tym, trzy takie bolce, które zapobiegną przed wtargnięciem. To znaczy, to nie jest to, że one zapobiegną, tylko one jakby wydłużą ten czas wtargnięcia i to chyba tak jest przeliczane przy RC2. Wiecie ile czasu wtargnięcia jest?
No.
3 minuty, nie?
A, o zajebiście.
No jak nie masz nic, to jest sekunda, nie? I dobry włamywacz już jest, nie? Tak więc mamy te bolce RC2, bardziej chodziło nam o te decybele, no i jest na trzech zawiasach z racji tego, że drzwi są no, dosyć ciężkie. Tak wyglądają w środku, one nie są tu porysowane, to jest jeszcze folia zabezpieczająca i z zewnątrz wyglądają dokładnie tak samo, czyli nawet wizjera w nich nie ma. Bo można dorobić, można nic nie robić. Natomiast najsłabszym punktem tych drzwi jest ościeżnica i też dlatego ona zrobiła cenę, bo jest ościeżnicą stalową pustą w środku, czyli nie ma żadnego drewnianego wypełnienia, jakiegoś akustycznego wypełnienia, tak więc no po prostu mamy zwykłą Taką pustą ościeżnicę, gdzie tak naprawdę i pod względami cieplnymi, które akurat nas nie obchodzą, bo to są drzwi wewnątrzklatkowe, ale również akustyka tutaj będzie kuleć. Więc teraz sobie w pierwszej kolejności złożymy tą ościeżnicę do kupy. O tyle lepiej się składa drzwi wewnętrzne przez fakt tego, że najczęściej jest dolny próg i wtedy tak naprawdę ościeżnicę jak złożymy, to jakbyśmy mieli ramę okienną. Tak więc już teoretycznie i praktycznie tych rozpórek bocznych, tak jak w drzwiach wewnętrznych, stosować nie trzeba. Tak więc teraz sobie ją złożymy i żeby polepszyć fabrykę, no bo wiadomo, że trzeba polepszać fabrykę, tę pustą całą przestrzeń wypełnimy sobie teraz taką ciepłą pianą montażową, która po prostu sprawi to, że futryna się usztywni, ale przede wszystkim będzie cichsza. Tak więc jedziemy.
Don't say you're sorry. Don't say you're sorry. Don't say you're sorry. You got issues, and I've got issues with trust. So quick making things up. Thinking about it, it's pretty obvious. You tell
Jak możecie zobaczyć, operacja udała się bardzo dobrze, choć były drobne problemy z pistoletem, bo się zastał, ale odetkaliśmy go w miarę szybko. I teraz zostawiamy sobie taką futrynę, żeby to mogło sobie spęcznieć i później obetniemy po prostu nadmiary. Taki protip dla Was, jeśli nie macie akurat czyścika do pianki ze sobą, a macie na przykład chusteczki dla dzieci, to taką mokrą piankę z różnych rzeczy można właśnie usunąć, między innymi takim czyścikiem. Tak więc jeśli nie macie pianki, a macie dzieci, a będziecie pianować, <laughs> to nie musicie kupować czyścika. Dobra, przechodzimy sobie teraz do zabezpieczenia klatki. Największym problemem przy wyrywaniu ościeżnic jest nie fakt tego, że jest hałas, jest ciężko, bo z tym sobie damy radę. Największym problemem jest fakt, że wszystko idzie na klatkę schodową, bo musimy to po prostu otworzyć się na tą klatkę, te drzwi, które nas od niej dzielą, musimy wyrwać. Dlatego razem z szefową, żebyśmy tu po prostu sobie za dużo roboty nie narobili i nie wkurzali sąsiadów, patrzcie, co żeśmy wymyślili. Zastosujemy sobie taką folię malarską. A chyba wystarczy, bo to jest 2 na 5.
No, ewentualnie czegoś dołożymy. I tutaj mamy przygotowane podpory piherowskie. Mogą być jakiekolwiek podpory. Ważne, żebyśmy po prostu mieli możliwość zrobienia czegoś takiego, że zobaczcie, teraz jak będziemy klatkę schodową sobie zabezpieczać, to tam się cofniemy tyle, ile nam potrzeba. Rozłożymy sobie folię do góry i żeby nam nie spadła, dociśniemy ją po prostu podporą. I obudujemy, zrobimy sobie taki korytarz, żeby wszystko, co będzie nam leciało, wleciało nam do naszego pomieszczenia. Jeszcze był taki pomysł, że jeśli byśmy czegoś takiego nie mieli, wystawilibyśmy sobie na przykład wentylator przed nami i włączyli. Tak więc jeśli by coś się pyliło, wszystko by wleciało do środka. Tak więc tyle w teorii. I teraz zobaczymy, czy to się w ogóle uda.
When you talk, you seem anxious, like there's something you don't wanna tell, that you keep to yourself. And when I call you, and you don't pick up, you're telling me, telling me this, keep telling me, telling me that, and I don't know what to expect. You say it's alright, but I don't feel ya. I can sense something is wrong. My intuition is strong. You say it's okay, but I don't believe ya. I can sense something is wrong. It's just one more thing that I want. Gonna ask you once. Don't say you're sorry. Sorry's the most worn out word I know. Don't say you're sorry. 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 You got issues, and I've got issues with trust. So quit making things up. Think about it. It's pretty obvious. You're telling me, telling me this, keep telling me that. It's not like I'm gonna forget. You say it's alright, but I don't feel ya. I can sense something is wrong. My intuition is strong. You say it's okay, well, I don't believe ya. Yeah, I can sense something is wrong. It's just one more thing that
Muszę powiedzieć, że ten wiatrochron, który tu stworzyliśmy, robi robotę. Zobaczcie, wszystko jest w domu. Co prawda okna nie otwieramy, żeby tutaj nie hulało, ale no, klatka schodowa jest spoko, nie? Chcecie przepis na rozwód w domu? Zamontujcie razem drzwi zewnętrzne. <laughs> Bankowo się rozwiedziecie. Mam nadzieję, że nie.
Bo my nie mamy ślubu.
<laughs> Słuchajcie, jest to wstawione. Zobaczcie, że odkuliśmy to. W ogóle zajebiście, zajebiście szło tym brzeszczotem, który z żeliwem sobie nie poradził. Tylko że stało się jedna rzecz, po prostu zaczęliśmy ciąć i od razu padła bateria. <laughs> Więc musieliśmy niestety dociąć to flexem. No i tak, drzwi są wstawione. Zdecydowaliśmy, że wypychamy je centralnie na zewnątrz, żeby one były po prostu wystawione tutaj do lica tego muru. Z dwóch przyczyn. Po pierwsze, <clears throat> my będziemy tutaj z wylewką prawdopodobnie i tak chyba niżej niż to, albo powiedzmy na równo, nie? Po drugie, w tym momencie jak tu jesteśmy odkuci, to by nie miało na czym by stanąć. Po trzecie, już głupi Łukasz ponacinał jastrych, tak więc brzydko by to wyglądało, więc szefowa powiedziała, żeby to wcisnąć na równo. Tu w miarę jesteśmy ustawieni. Mamy taki kątowniczek. W miarę to powiem Wam szczerze, że jest. W miarę mówię dlatego, bo bardzo się tutaj też jakby dostosujemy do tego, co jest na podłodze. A pokażę Wam, co jest na podłodze tutaj przed domem, przed wejściem. Przed wejściem jest tak, nie? <laughs> Tak więc wiecie, no, trzeba to tak zrobić, żeby tu takiego jopska nie wyszło z jednej strony. Więc powiedzmy, że to tak łapiemy. I teraz tak.
Poczekaj, a czym sobie klinowałeś, powiedz.
Wiecie co? To jest świetne rozwiązanie. To są takie poduszki powietrzne, które pompujemy. One są, kurde, z Actiona, tak więc można to chyba w każdym większym mieście dostać, a jak nie, to zamówić z internetu. 8 zł taka poduszka, nie? Bo oczywiście Łukasz miał dzisiaj jedno zadanie, wziąć kliny. No i ich nie wziąłem, nie? Debil. No ale niestety. I teraz tak, kolejna rzecz. Oprócz piany, piana by wystarczyła, ale żeby było bezpieczniej, to producent przewidział w ościeżnicy raz, dwa, trzy, cztery, po 5, czyli 10 otworów na to, żeby to zostało dokotwione do muru.
Do 10.
Kotwi się to takimi specjalnymi kotwami długimi. One muszą być przynajmniej chyba na 10 cm, te są na 112 mm. I to jest cała ta kotwa, to jest dziesiąteczka, tak więc wiertło dziesiątka. I sprawia to to, że jak już ustawimy ościeżnicę, Później wywiercimy dziurę. Kotwa, zobaczcie, nam idealnie wchodzi. A jest tak zrobiona, że łepek jest większy i tu jest podfrezowane tak specjalnie, podgięte ta blacha, tak więc tym jak będziemy dokręcać, żeby już unieruchomić tą ościeżnicę, to to się ładnie schowa i nie będzie wystawać. Koszt takiej kotwy w internecie złotówka za sztukę. Na miejscu? Chyba za dychę to trzeba jedną kupić. Tak więc lepiej się zaopatrzyć w internecie. No i jakieś wiertło. Pamiętajcie, musimy się wywiercić na tyle, ale plus jeszcze ościeżnica. Tak więc sądzę, że tej wielkości wiertło to jest 18 albo 20. Powinno wystarczyć, nie? Chyba 20. Tak więc ostatnie hałasy już na klatce schodowej. I tak poszło sprawnie, bo szefową żeście przestraszyli, że o Boże, ile to jest roboty z wymianą tej ościeżnicy zewnętrznej, nie? A ta ościeżnica poszła tak samo jak te środkowe, prawda?
Tak, ja przez was nie spałam dzisiaj w nocy.
Tak więc no, w komentarzu poproszę ładnie szefową przeprosić, że ją żeście tak przestraszyli. Ja spałem natomiast jak dziecko. <laughs> I co? Poczekajcie. O. Dobra. Dobrze, że mamy ten młot na aku, bo powiem wam szczerze, że
Na prąd.
na prąd, bo jak żeśmy na przykład robili tą klimatyzację, no to tak Artur przywiózł swój młot Makity, fajny młotek, nie? Ale powiem Milwaukee, no Makita Milwaukee. Szkoda go by było, żeby tam to bruzowo i tak dalej. A ten to jest, wiecie, przecinak, także idzie, więc nie było problemu. Dobra, spróbujemy to wywiercić, żeby nie zniszczyć ościeżnicy.
Don't say you're sorry. Don't say you're sorry. Don't say you're sorry. You got issues, and I've got issues with trust. So quit making things up. Think about it. It's pretty obvious. You're telling me this, you're telling me that. It's not like I'm gonna forget. You say it's alright.
Well, I don't feel you. I can sense something is wrong. Well, my intuition is strong.
Jak to się mówi? Mamy to! Proszę Państwa, Panie i Panowie. Tutaj już dziubek spękała, że coś mogliśmy uszkodzić, ale to nie jest uszkodzenie, to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie zarysowana folia, bo to też ta folia jest. Cała piana nam zeszła. Jedna puszka, żeby wypsikać w środku tą futrynę i żeby na zewnątrz to wziąć i zapsikać. Będę musiał dokupić jeszcze, bo tak naprawdę będę jeszcze, jak już to stężeje, <clears throat> trzeba wyciągnąć te poduszki. Swoją drogą, bardzo dobra sprawa, 8 zł, ale wiecie co? Nie bądźcie tacy jak ja i kupcie 4. <laughs> Będzie o wiele łatwiej. W konsekwencji i tak musiałem po kliny pojechać do domu, bo się okazało, że jednak jak <clears throat> wierciliśmy te kotwy, to no latało, a z klinami poszło dobrze. Tak więc zobaczcie, one są tutaj już zakręcone. Proszę bardzo, tutaj 4 na tej belce i po tamtej stronie. Po tej stronie niestety dwóch dokręcić nie mogliśmy, bo tu jest zlicowane na zewnątrz z murem i akurat w jednym miejscu wychodzi barierka, a w drugim miejscu no tynk odpadł. <laughs> Chyba tam po prostu kiedyś też ktoś odpadł tynk i gipsem uzupełnili, dlatego tam jest miękko. Ale zobaczcie, drzwi się otwierają, na razie jeszcze nie ma uszczelek. I zamykają i trzeba wziąć jeszcze, pozrywać tą folię będzie później, ale ją chyba na samym końcu na remoncie zrobimy. Tak więc to jest zrobione. O, proszę. Co? Na zewnątrz chcesz zobaczyć, jak wyszło? No na zewnątrz wyszło tak. Jeszcze trzeba ten wyregulować, trzeba tu uszczelki będzie dodać. I tutaj jest taki dings, który można dociągnąć, żeby one się dociągły, nie? System tych drzwi jest nawet spoko, bo mamy 3 zawiasy, ale nie nakładane, tylko zawiasy są nasuwane. Znaczy dwa zawiasy są góra, dół i tu w środek trzeba wcisnąć drzwi, później wcisnąć taki trzpień. I ten trzpień się później zakręca na takiej śrubce. To jest takie dodatkowe zabezpieczenie. Z jednej wady, którą tutaj te drzwi mają, to fakt, że nie ma Judasza. A druga wada, chodźcie już do środka. Tu już możemy głośniej gadać. <laughs> Druga wada to jest taka, że zobaczcie, drzwi zamykają się na klucz, ale zwykle każdy jest przyzwyczajony, że górny zamek ma tutaj taki dings, żeby po wejściu do domu po prostu ten dings sobie zakręcić i można wtedy, wiecie, od razu mieć drzwi zamknięte. Niektórzy też mają tak, że klamka, zamykanie, otwieranie jest tylko od jednej strony, tam jest stała i wtedy działają na zasadzie zatrzasku, więc albo można tak to rozwiązać, albo można ewentualnie spróbować w necie zobaczyć, czy taką dokładkę można dokupić. Piszcie w komentarzach, czy można taką dokładkę dokupić do istniejącego zamka. Zamki, jakie mamy seryjnie założone, to są loby.
Natomiast ta cała klamka plus te szyldy to jest z Aksy. Aksa to spoko firma, bo my jak mieszkaliśmy w Holandii, to mieliśmy te takie zabezpieczenia na rowery, to były właśnie Aksy. Tam się, tak jak u nas na Adidasy mówiło się Adidasy, tam w Holandii na zabezpieczenia na rower mówiła się Aksa. Taka dygresja mała. <clears throat> No dobra. Tak więc tak to wygląda. Tak naprawdę, zobaczcie, teraz jak jesteśmy posadzeni, tu jeszcze od dołu możemy dowiercić sobie jeden i chyba tak zrobimy, ale to już nie dzisiaj, żeby ta blacha, czyli ten stopień nam nie latał. My będziemy dojeżdżać sobie tak naprawdę posadzką dotąd. I jest prawdopodobieństwo, że tu posadzka będzie nawet niżej niż ten próg, czyli będziemy do dołu schodzić, ale tutaj nie ma żadnego problemu, tu sobie wykończymy jakimś półnarożnikiem czy jakąś listwą, tu nie jest ogólnie żaden problem.
Mhm.
Bardzo dobrze, że drzwi wyszły na zewnątrz, żeśmy je wepchnęli sobie do środka. <laughs> Zobaczcie, że <laughs> tak naprawdę przerobiliśmy to, co było, czyli ten domofon był po tej stronie, też go zostawiliśmy po tej stronie.
Domofon.
Ewentualnie, jeśli szefowej będzie wizję on psuł, bo tu będzie ściana, nie? Taka ładna ściana. Jak będzie psuł jej wizję, to go ewentualnie przesuniemy go w tą stronę.
Mhm.
Mamy jeszcze trochę czasu, bo teraz to go wystarczy tylko odpiąć z kabli i wyciągnąć, nie? Bo to jest tylko zapianowane, ale na razie lepiej, żeby on był tu niż tam, bo <laughs> wiecie, jak będziecie dzwonić, to żebyśmy słyszeli, że jesteście, bo drzwi mają 42 decybeli oporu dźwiękowego, tak więc no już teraz powiem wam szczerze, że sąsiedzi na pewno będą spać spokojniej. Tu na te śruby, jakby ktoś mówił, że o, bo takie śruby, to są takie zaślepki, naklejki, ale polecam wam właśnie zakotwić to sobie, bo tak czy siak jak piana złapie, szefowa mówi, ale czy taka piana utrzyma te drzwi? Ona, wiecie, napiszcie jej w komentarzach, żeby ją utwierdzić, że nawet bez tej kotwy te drzwi będą się trzymały, aczkolwiek kotwa, no wiadomo, no daje dodatkowe zabezpieczenie, stabilizacja, a zwłaszcza w momencie, kiedy takie drzwi się montuje, bo są cholernie ciężkie, tak więc zwracajcie też na to uwagę, jak kupujecie drzwi, żeby były ciężkie.
A oni mi napiszą, że nie.
Nie zawsze będą wyznacznikiem tego, że są dobre, po prostu mogą być ciężkie, <laughs> ale na pewno wiemy, że w środku jest jakieś wypełnienie, a nie tylko struktura jakiegoś, wiecie, plastra, miodu, papieru, etc., tak jak tamte drzwi. A muszę wam powiedzieć, że jak tak chodzimy sobie na klatce schodowej, no nie mówię, że tylko u nas tutaj na klatce schodowej wśród naszych sąsiadów, to wielu ludzi nie zwraca właśnie uwagi na to, jakie drzwi zamontować, bo myślą, że to tylko są drzwi tak naprawdę z klatki schodowej po prostu do mieszkania, a Tam jest ciepło, więc już nad tym nie patrzą, a chodzi o tą akustykę, którą w bloku powinniśmy starać się jak najlepszą utrzymać, no bo przecież nie chcemy przeszkadzać sąsiadom, ani też nie chcemy, żeby jak my odpoczywamy, sąsiedzi przeszkadzali nam. No i tyle. Drzwi zamontowane, tak więc film będziecie mieli do obejrzenia. Ja chciałbym podziękować serdecznie mojemu dzióbkowi.
Nie. <laughs> Nie.
Jak tam, dzióbuś?
My się prawie już pokłóciliśmy tutaj, pożarliśmy.
Będzie rozwód?
Nie wiem. Jeszcze się zastanawiam, ale to chyba ostatnie nasze drzwi <laughs> zewnętrzne.
Jak to? No, wiesz, no bo już był, słuchajcie widzowie, była opcja, że dzióbek powiedziała, że ona tu już zamieszka.
No tak.
<laughs> Ale nie dojdzie do tego, powiedziałem, no to co, chcesz mieszkać w takich drzwi, gdzie, w takim miejscu na drzwiach, że nie wiesz, czy piana je utrzyma? <laughs> Tak więc wiecie.
No i teraz znowu nie będę spała w nocy. Ja dzisiaj spałam 2 godziny, bo ja się stresowałam tymi drzwiami.
No ja spałem jak dziecko, tak więc no moi drodzy, drzwi są zamontowane, wiem, że żadnymi specjalistycznymi monterami drzwi zewnętrznych nie jesteśmy, to są drugie, które żeśmy tak naprawdę zamontowali, a pierwsze takie ciężkie, nie?
A tak, bo na działce, no. Ale tamto to było jak konserwa.
Ale trzeba powiedzieć, że daliśmy radę, ciężej się to trochę robi niż drzwi wewnętrzne, zważywszy na ciężar i fakt, że w blokach trzeba było sobie poradzić z tą ościeżnicą, aczkolwiek szefowa sama powiedziała, że była zaskoczona, bo bardziej się bała jakby wyrywania ościeżnicy, a się okazało, że później bardziej się pokłóciliśmy na montaż drzwi.
Tak. O montaż.
Ale wiecie, jak to jest z nami. Kto się czubi, ten się lubi. Mam nadzieję. <laughs> Dobra, nara widzowie.
Pa!